Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Kaproń, jestem surdologopedą, a Ty najprawdopodobniej jesteś lub będziesz nauczycielem dziecka z niedosłuchem. Z pewnością masz wiele pytań, wątpliwości, a może i obaw? Razem z niesłyszącą Natalką pomożemy Ci się praktycznie przygotować.
Cześć, mam na imię Natalia, chodzę do szkoły ogólnodostępnej do piątej klasy. Mam implanty oraz noszę procesory. Chcesz mi pomóc lepiej się uczyć? Mów do mnie stojąc przodem, kiedy jesteś tyłem, niewyraźnie słyszę. Mów normalną głośnością oraz nie zakrywaj ust. Zmniejsz hałas, możesz zamknąć drzwi lub okno oraz nakleić podkładki pod krzesła. Jeśli mówisz, stój! Jak chodzisz po klasie, gorzej słyszę. Upewnij się, że usłyszałam polecenie, albo daj mi dopytać koleżankę. Daj mi więcej czasu, odpowiem ci, ale potrzebuję dłuższej chwili.
Zapoznaj się z dokumentacją ucznia oraz ze sprzętem, jaki nosi. Śmiało pytaj i dzwoń do rodziców. Usadź ucznia w odpowiednim miejscu. Zwróć uwagę na hałasy, ale także na światło. Informuj rodzica, jakie materiały będą omawiane na kolejnej lekcji, by w razie potrzeby przygotował ucznia w domu. Przygotuj także klasę, prowadząc zajęcia o niedosłuchu. Dostosuj się do możliwości ucznia, na przykład daj mu możliwość napisania kartkówki zamiast odpowiedzi ustnej, a także zachęcaj go do aktywności.